Polak? Polak?
Сям'я Неміроўскіх з Фларыды таксама падрыхтавала свае дары, прывезлі
Kiedy człowiek tutaj przyjeżdża, to wyjeżdża na pewno bogatszy tymi ludźmi, których się dotyka, ich prostotą, głęboką wiarą, którą mają, którą przechowali.
Początki historii cudownej ikony Matki Bożej Brasławskiej sięgają XVI wieku, kiedy na wyspie jeziora Nieśpisz zamieszkali zakonnicy zakonu Bazylianów.
Następuje na naszych oczach ogromna wiosna Kościoła katolickiego na tej ziemi, która jest zawsze związana z Kościołem.
Ta diecezja ma 40 tysięcy kilometrów kwadratowych. Ta diecezja ma 2000 cudownych jezior. Ta diecezja ma 1,5 miliona ludzi i dużo, dużo katolików, którzy tu przychodzą.
Хочу передать польскому касцёлу вялікі дзякуй ад нас, пажылых людзей Беларусі, которые много гадоў жылі.
Chcę przekazać polskiemu Kościołowi szczere podziękowanie od nas, ludzi żyjących w Białorusi, za pomoc naszemu Kościołowi.
Мы верили Богу и ходили, нам наши бабы, бабули и мамы, и папы передали и сохранили эту веру.
My zawsze wierzyliśmy w Boga i chodziliśmy się modlić. Nasze babcie, mamy i ojcowie zachowali i przekazali nam tę wiarę.
Но гэта было цяжка, вельмі цяжка.
Ale to były trudne czasy i było bardzo ciężko.
Modlimy się za to, żeby na świecie było spokojnie, żeby lepiej było żyć. To każdy marzył o tym.
Ой, ой, я не знаю, będę rozpowiadać wszystkim, co ja тут widziała, jak Jak nam przyjemno było.
Ojciec mój з'яўляецца палякам. Я таксама жадаў бы восстановить сваё, як у нас магчыма, каб был і беларус, і паляк адначасова, бо мне ёсць блізкая польская мова, польская культура.
My nie bardzo lubimy po białorusku, no ale już przyzwyczaili się. U nas ksiądz Mieczysław z Polski, no on dużo już lat tu, na pewno 20 lat pracuje.
Tutaj tak, no nie tak rozmawiali, <laughs> my po polsku tylko tak, a tutaj вот msza tak idzie, no trochę nam by było lepiej po polsku.
Kocham Cię, Polsko, za przeszłość Twą jasną, drogę szczęśliwą, aż przez pokolenia, za zdrową młodzież, co czci ziemię własną, za to, co trwale i to, co się zmienia. Co